Siemanko, witam serdecznie w kolejnym gameplayu i od razu chciałbym wam coś pokazać, bo mi się ciekawa rzecz przytrafiła. Przed chwilą wszedłem do bitwy właśnie, żeby nagrywać tego gameplaya, tylko niestety wszedłem na Niemców przez pomyłkę. No i wyszedłem z gry, rozwiązałem skład i teraz patrzcie, kto jest po drugiej stronie. Mój skład nazywa się Psy Wojny. I byłem właśnie z panem, który ma nika Sniper23 i Sanmir70. Patrzcie, oni są w składzie Psy Wojny, z którego ja wyszedłem. Czyli wyszedłem z tej gry jako Niemiec <laughs> i dorzuciło mnie z powrotem do tej samej gry już jako alianta. Nawet nie wiedziałem, że to jest możliwe, żeby wejść do tej samej gry po drugiej stronie. No ale jest możliwe, jak widać. Kogoś im dorzuciło, widzę, na moje miejsce. Cyrus 2K, też Psy Wojny, dorzuciło go na moje miejsce. Raz chyba coś takiego widzę. No ale dobra. Nic, lecimy. Po pierwsze, ktoś mnie prosił o pozdrowienia, więc miałem powiedzieć pozdro Tomek, więc pozdro Tomek. No i po drugie jeszcze się chciałbym wytłumaczyć, że... Aha, w ogóle mam już Johnsona, to zaraz o tym troszkę więcej powiem. <clears throat> Chciałbym się troszeczkę wytłumaczyć, dlaczego nagrywam gameplaya we wtorek, a nie w poniedziałek. Po prostu przez zwykłą pomyłkę. Ja wczoraj byłem święcie przekonany, nie wiem, przez te święta chyba po prostu, przez to wolne. Byłem święcie przekonany, że wczoraj była niedziela, a że dzisiaj będzie poniedziałek. No i sobie spokojnie pół dnia przeleniuchowałem, myśląc, że jest niedziela, a no niestety pomyliły mi się dni. Dlatego ten gameplay dzisiaj nagrywam. No i mam Johnsona, jak widzicie, gołego, bez żadnych modów jeszcze. Pierwsza moja gra w ogóle na Johnsonie, jeszcze nawet z niego nie strzeliłem ani razu. Wziąłem sobie twardziela i mocny chwyt. Zobaczymy, jak Johnson się na dystans sprawuje. Spróbuję troszeczkę z nim postrzelać właśnie na taki większy dystans, średni, trochę z biodra. Zobaczymy, czy on się nadaje do takiej walki szybkiej na krótkie dystanse. Tam się często z bioderka wali. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ła. O nie. Tutaj ja dałem dupy.
I jeszcze odnośnie poprzedniego odcinka gameplaya, nie wiem, czy tutaj są tacy, którzy oglądają wszystkie te moje gameplaye od początku do końca, więc nawet nie wiem, czy ktoś na to zwrócił uwagę, ale w każdym razie przeglądałem tego gameplaya ostatniego, czy o czymś nie zapomniałem i tak zapomniałem. W ostatnim gameplayu mówiłem właśnie na temat tego, co się zmieni w kolejnym patchu w Heroesach i nie wspomniałem o tym, że zostanie dodany tryb spektatora. Tak jak w innych gierkach, tak jak w innych shooterach, w momencie kiedy zginiecie, już nie będzie wam ta kamera latała po mapie i pokazywała pustego pola, tylko będziecie mogli się przełączyć na widok z czyjejś kamery i sobie oglądać, jak ktoś gra. Przy okazji zobaczyć, co się w którym miejscu na mapie dzieje, gdzie są przeciwnicy, jacy przeciwnicy. Jezu, ja nic nie widzę na tym, kurczę. Dobra. Już mi się celownik nie podoba na tym Johnsonie, ale... No ale jest mocny, na pewno ma mocne uderzenie. Czyli tak, będzie spektator dodany. W momencie, kiedy zginiecie, będziecie mogli się przełączyć na widok z czyjejś kamery i sobie pooglądać. A poza tym jeszcze jedna rzecz. Czekajcie, jeszcze było coś, jedna rzecz, spektator i... Aha, exp, ja tam dodałem dymek później, dopiskę taką w trakcie filmiku, że będzie dodatkowo, będziecie też dostawać expa za to, że ktoś na waszym pojeździe używa broni zamontowanej na tym pojeździe, czyli na przykład CKM-u zamontowanego na jeepku albo na APC-ku, ale musi to być wasz pojazd, wasz zrespiony, to nie może być pojazd, który ukradliście, przejęliście gdzieś, tylko to musi być, o nie, to musi być pojazd, który wy zrespiliście, czyli taki naprawdę wasz. I wtedy będziecie dostawać właśnie, jeśli ktoś z tego CKM-u zamontowanego na waszym jeepku kogoś zabije albo zrani, to wy dostaniecie za to expa też. Oczywiście nie tyle co on za zabicie, ale trochę za użyczenie sprzętu. Kurczę, coś mi się z oczami jeszcze dzieje, jakieś kurczę, jakby mi ktoś wodę na oczy wylał. Troszkę mi się to rozmazuje wszystko. Jak tam wynik? 7-4, no tak sobie. No ale mówię, pierwsza gra Johnsonem, jeszcze nie jestem do tej broni przyzwyczajony. Troszeczkę trzeba będzie tym pograć, żeby tutaj jakieś fajne fragi robić. Kurczę, coś mi tu wybuchło za plecami.
Ale tu ekipa. Zginął, zginął, ale snajper mnie dorwał, kurczę, z krzaków. No dobra, ale o dwójkę widzę wzięliśmy. Bierzemy o trójkę. Ale kurczę, jeszcze mi się nie zdarzyło, żebym wszedł do bitwy po jednej stronie, wyszedł i żeby mnie wrzuciło po drugiej stronie do tej samej bitwy. Takiego <laughs> czegoś jeszcze nie miałem. Nie wiedziałem, że tak się da nawet. W sumie taką bitwę to można grać bez końca wtedy. Znaczy, no nie, no do końca żyć przynajmniej, bo wygrywacie po jednej stronie, przechodzicie na drugą <laughs> i odbijacie się i potem z powrotem tak w kółko, jeśli będziecie mieli farta. Oczywiście do momentu, aż się życia nie skończą. No i ciekawe, jak wtedy będzie raport wyglądał, o, to mnie też ciekawi, czy mi podsumuje wszystkich żołnierzy z obu stron i naliczy mi za nich kasę i expa. Nie wiem, dwa raporty dostanę, czy jak, nie wiem. Zobaczymy po tej bitwie. Dobra, mamy o jedyneczkę, jeszcze o 3 zostało do wzięcia. O ty kurczę, już tutaj was. Dużo ich tu jest. O trójki widzę nie udało się przejąć. No to pojedziemy sobie na O2. Nawet lepiej, bo lubię na O2 walczyć. Nie wiem, jak mi z Johnsonem pójdzie, ale generalnie lubię walkę na O2. Wolę O2 niż te hangary na O1 albo bunkry na O3. Dwóch tu jest. Jeden tutaj na schodkach. I drugi pewnie w baraku po drugiej stronie siedzi. O, ale mnie kurczę wystraszył. Dobra, sam do mnie przyszedł. Już miałem po niego iść, ale sam przyszedł. Och.
Kurczę, jakoś nie wiem czemu, ale myślałem, że Johnson ma 30 naboi w magazynku, a niestety on ma też 20. To mnie troszeczkę zmartwiło. Tak jak Fallschirmjägergewehr. Chociaż można się było spodziewać, bo to w zasadzie jest kopia Fallschirmjägergewehr. Troszkę zmodyfikowana. Okej. Mamy O2. Ale spray. Strasznie spraya robię na tym lewo, prawo, lewo, prawo. Już nie mam jeszcze takiego wyczucia. O, zabił mnie mój poprzedni kompan ze składu. Ale mnie tam pewnie od zdrajców wyzywają. No sorry panowie, nie moja wina. Tak to Reto <laughs> wymyśliło. Tutaj widzę, snajperzy nasi wycinkę robią. Dobra, tutaj czysto. Kurczę, mogłem sobie wziąć torbę z amunicją dodatkową. Nie pomyślałem o tym. No właśnie mówię, no jakoś nie wiem czemu, ale wydawało mi się, że na Johnsonie jest 30 naboi w magazynku i że będzie jakieś 200 w zapasie. A to jednak jest, no zapomniałem, że to jest tak jak Fallschirmjäger. No trudno. Shit happens. Nie wiem, czy gdzieś tu spadochroniarz nie wylądował. Mi się wyda... Właśnie. Tak mi się wydawało, że widziałem spadochroniarza. Dobra, mamy następnego. No i co? No i atakować to o 3, panowie, dopóki o dwójkę trzymamy. Nie ma co srać po krzakach. Kurczę. Tam chyba pojadę na to o 3. Bo tutaj się chwilowo nudno zrobiło. I snajper do mnie chyba strzela już. W sumie to by było <laughs> dziwne, jakby nie strzelał. Dobra, jedzie jeepek kolejny. No ale myślę, że ktoś tam... Nie, na pewno nikt tam się nie zatrzyma. Dobra, on sobie pojechał chyba gonić naszego jeepa. Bardzo dobrze. W takim razie my sobie Pojedziemy. Jaki tu jest ruch, kurczę, jak na autostradzie. W lewo, w prawo, do przodu, do tyłu, wszędzie coś jeździ. Wskakuj, wskakuj, ziomek, wskakuj. Przejmujemy 3-1. No i co, taki krótki gameplay będzie dzisiaj? Dobra, tutaj mam swojego. Dobra, spróbujemy ich od tej strony. O kurde, już ich jest ile 5. Nie, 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 nie za dobrze. Jeden mniej. A, na jeep, na tym, na motorku siedzi. Na karabinie. O, i właśnie w tym momencie ktoś, kto jest właścicielem tego motorka, dostałby expa za to, że mnie ktoś z tego zestrzelił. Także myślę, że fajna zmiana. W połączeniu z tą całą resztą, o której mówiłem właśnie w ostatnim odcinku. Ja tam na górze po prawej stronie dam wam odnośnik do tego ostatniego odcinka. Jeśli ktoś nie oglądał, a chce sobie posłuchać o zmianach w kolejnym patchu, to będzie link. O nie. O nie. Jeszcze gdzieś mnie Thompsonem z takiej odległości mnie trafił, ale miał farta. Strzał życia chyba. <clears throat> No także gdzieś mniej więcej... Albo nie, na początku filmiku będzie był w takim razie. Na początku filmiku był odnośnik w prawym górnym rogu do poprzedniego odcinka gameplaya. Goni mnie, goni mnie. Ale zapłacisz mi za to, kolego. Ten już nie żyje. No nic, ja tu chyba zostanę na tej odwójce po prostu pobronić, bo i tak chyba mi się lepiej będzie strzelało na krótki dystans z tej broni. Przynajmniej na razie, dopóki się troszeczkę do niej nie przyzwyczaję. Zabiłem go? O kurde, zabiłem go. Dwie kulki chyba wystrzeliłem. Chciałem go tak tylko drasnąć, chociaż zanim mi zniknie w tych drzwiach, a on wziął i zginął. <laughs> Może ze strachu zawału dostał. Dobra. No i co? I znowu tutaj sobie przyszedłem posiedzieć i nic się nie dzieje, tak? A jak pójdę, to zaraz się rzucą wszyscy. Jak tam wynik? No już trochę lepiej.
Pelotka jakaś tam zawzięcie strzela. Co to, czołówkę mieli? Czołówkę mieli, pięknie. Wyczyścili teren. No i patrzcie, i kurde, przyszedłem sobie tutaj posiedzieć, myślałem, że jakieś fragi sobie ponabijam na krótko. A ci się, kurde, zbuntowali i nie chcą przyjść. Co tu pelotką strzela? A nie, tam ktoś. Dobra. Wszedł ktoś. O, skąd ja dostałem? Aha, snajper gdzieś tam ze środka wali. Kurczę, oni chyba u mnie są tutaj. Tak, są u mnie. A, i przyszli, kurczę, i mi tyłek skopali. Dobra, jeszcze raz. Nie wiem, może teraz na tą... Obronią to O2, czy nie? No tak widzę, nie za bardzo tracimy o dwójkę. Dobra, to jedziemy na O2. Na górze był. Dobra, z bioderka trochę postrzelamy. Czysto. I znowu nikogo nie ma, no. Dajcie jeszcze kogoś. Spadochroniarz leci, bo tam widziałem nasz w chmurki strzela. Nie wiem, doleciał? Nie, chyba nie doleciał, chyba go ustrzelili. Jedzie motorek. Dostał dwie kulki jeszcze. No na razie powiem wam, że z tego Johnsona nie strzela się źle, jest całkiem spoko, tylko celownik mi trochę tutaj się nie podoba, bo strasznie dużo zasłania. Ale poza tym całkiem przyjemna giwerka. Tylko generalnie jakbym miał tym grać na piechurze, to bym sobie chyba wziął dodatkową paczkę amunicji. Bo jednak 120 to jest za mało na piechura. Na spadochroniarza może być, ale na piechura to jest za mało.
Oni gdzieś stamtąd lubią podjeżdżać. Kurczę, no nie, no ja chyba... Nie, no idę na tą trójkę, bo tutaj widzę siedzą. Nie, motorek mi rozwalili. Czy czym ja tutaj przyjechałem? Gdzieś, gdzie? Czy ja tu czymś przyjechałem w ogóle? Mamy rower. O, mój motor. Ledwo żywy, ale jest. Spróbujemy tą otrujeczkę zaatakować. O ile dojadę, bo motorek mam taki napierdnięcie. Z byle czego. Dobra. Nigdy nie mogę tu za pierwszym razem wskoczyć, kurczę. Dobra, mamy O3, znaczy jesteśmy w O3. Jest 3 na 1. A znowu spróbuję tam jednak podejść bliżej, żeby ich skrócić, bo oni stamtąd będą przychodzić, tu mają respa. A raz, nasz. O, oni gdzieś z tej strony będą szli cały czas. Więc tutaj trzeba się gdzieś ustawić. O, patrzcie, ile fragów. Ja pierniczę, żebym ja teraz jeszcze ich trafiał, to by było super. No dobra, koniec bitwy. 791 expa. 20 na 10. No myślę, że jak na pierwszą grę Johnsonem to nie było źle. Bałem się, że będzie gorzej. 10 tysięcy, prawie 400, tak? No niech będzie 10 300 zarobiłem. A wydałem 832. <laughs> No, tak wyglądają właśnie koszty na gołej broni. To jest zaleta. Ale na pewno i tak będę tą... Aha, bo tu jeszcze naprawa nie była włączona, więc mi naprawy nie policzyło. Ile za naprawę? Też niedużo. 52, 5 i 52 za uzupełnienie amunicji. Dobra. Spoko. Także Johnson bardzo fajna giwerka, na pewno nim będę często grywał. Tylko jeszcze teraz trzeba jakieś mody na niego zamontować. To w następnych odcinkach wam pokażę, jakie mody tam powrzucałem. Nie, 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 nie ready. Nie, nie ready. Leave squad. O, dobra. Także mówię, na początku tego odcinka był odnośnik do poprzedniego odcinka gameplaya, w którym właśnie mówię o zmianach w patchu, jeśli ktoś sobie chce posłuchać wszystkich, bo tutaj tylko dodałem te, o których zapomniałem w poprzednim odcinku, więc wróćcie sobie na początek tego filmiku i tam w prawym górnym rogu, gdzie FPS-y, powinna się w którymś momencie wyświetlić karta z odnośnikiem.
No, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Taki trochę krótki wyszedł, ale postaram się w tygodniu jeszcze jeden nagrać. Także jeśli wam się podobał, zostawcie lajka, piszcie komentarze, zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie kolejne odcinki zobaczyć i do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!